A jest nim poseł Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Sellin, rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie pośle, jeździł pan wczoraj z Karolem Nawrockim, obywatelskim kandydatem na prezydenta i bezpartyjnym.
I bezpartyjnym. <laughs> Tak, zacząłem dzień w Pucku, bo mieliśmy wczoraj taką półokrągłą 105. rocznicę zaślubin Polski z morzem, więc staram się tam zawsze być 10 lutego, ale potem rzeczywiście na Kociewiu dwa spotkania w Starogardzie Gdańskim i w Tczewie z naszym, znaczy wspieranym przez nas kandydatem na prezydenta Karolem Nawrockim.
To trzeba się decydować, czy wasz, czy wspierany, czy obywatelski, czy partyjny.
No jak wspierany to nasz, no innego nie mamy, panie redaktorze.
Rozumiem, nie planujecie wystawiać i zbierać podpisów.
Nie, konsekwentnie pracujemy nad zwycięstwem Karola Nawrockiego. Moim zdaniem ta kampania idzie dobrze. Rozpoznawalność początkowo niska, dzisiaj chyba tylko kilkanaście procent jeszcze Polaków nie wie, kim jest Karol Nawrocki, więc to jest jeszcze do zrobienia i w sondażach cały czas progres.
Ale pojawiają się takie wątpliwości, chociażby dotyczące tego, że ten wynik sondażowy, który Karol Nawrocki prognozowany osiąga, jest niższy na przykład niż poparcie stricte dla samego Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, to jest jeszcze do zrobienia, chociaż też niektóre sondaże pokazywały, że to już się wyrównuje z poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości. Najważniejsze dla mnie jest to, że w lutym, na 100 dni przed wyborami, jego główny rywal, czyli Rafał Trzaskowski, zszedł z poparcia powyżej nawet 50%, jakie miał na samym początku, do 30 paru i że różnica między nimi jest często jednocyfrowa. To jest dobry prognostyk. Myślę, że dzisiaj tak naprawdę jak się te potencjały zmierzy i również potencjały tych kandydatów, którzy są trzeci, na pozycji trzeciej, czwartej, piątej i tak dalej, i kogo ewentualnie ich elektoraty mogą poprzeć w drugiej turze, to dzisiaj mamy sytuację, tak uczciwie mówiąc, 50-50, jeśli chodzi o szansę Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego.
Tak pan to postrzega, rozumiem.
Tak. I wydaje mi się, że i z tego co wiem, w sztabach postrzega się to podobnie. W obu sztabach.
Bo są też takie badania, które wskazują chociażby na to, że na przykład Sławomir Mentzen, gdyby się w drugiej turze znalazł, no to miałby szansę pokonać Rafała Trzaskowskiego, albo Szymon Hołownia taką szansę by miał, a Karol Nawrocki niekoniecznie.
Przyznać trzeba, że kampania Mentzena, która zaczęła się najwcześniej i rzeczywiście tych spotkań on miał bardzo dużo, już miał bardzo dużo, przynosi dla niego osobiście pewne efekty, ale proszę zwrócić uwagę, że w przeciwieństwie do tych dwóch głównych faworytów, którzy zawsze mają dwucyfrowy wynik sondażowy, Mentzen czasami ma dwucyfrowy, ale czasami, nawet dzisiaj taki sondaż widziałem, jest jednocyfrowy.
To prawda, nie zawsze równe te rezultaty sondażowe są. A co pan wczoraj usłyszał od Karola Nawrockiego? Co panu najbardziej zapadło w pamięć?
Że unieważni pakt migracyjny. To jest oczywiście nawiązanie trochę dowcipne do tego niepoważnego unieważnienia, uroczystego unieważnienia referendum, które razem z wyborami z października 23 roku zorganizowaliśmy przez Donalda Tuska, który jako prący wówczas do władzy właśnie takiego uroczystego unieważnienia dokonał. I to był błąd polityczny, bo gdybyśmy to referendum jednak przeprowadzili, mieli wyraźną opinię Polaków w sprawie tego, że nie życzymy sobie nielegalnych imigrantów w Polsce, każdemu polskiemu rządowi, obojętnie jakiemu, łatwiej by było na ten temat rozmawiać w Europie i w strukturach europejskich, że my sobie po prostu tego nie życzymy, bo nie chcemy podzielać tych samych błędów, które popełnili nasi przyjaciele z Zachodu. Wiadomo, że tam jest niebezpiecznie, coraz gorzej, a my tego niebezpieczeństwa chcemy uniknąć i tych nielegalnych imigrantów nie mieć. I w związku z tym, nawiązując trochę do tej retoryki, Karol Nawrocki wczoraj powiedział, że uroczyście unieważni pakt migracyjny, jeśli zostanie polskim prezydentem.
A pan na przykład słyszał to, o czym mówił Donald Tusk z Ursulą von der Leyen w zeszłym tygodniu w Gdańsku podczas posiedzenia Kolegium Komisarzy właśnie w kontekście paktu migracyjnego?
Ale co miałem usłyszeć?
No, wydaje się, że po tych deklaracjach, które padły, no, pakt migracyjny raczej nie jest... Nie chcę powiedzieć, że nie obowiązuje, bo obowiązuje, ale powiedział Donald Tusk wyraźnie,
Retoryka Donalda Tuska nie jest... Retoryka Donalda... Nie. Uporządkujmy wiedzę na ten temat.
że Polska... Tak.
W grudniu 23 roku, na początku rządów Donalda Tuska, nowych rządów Donalda Tuska, pakt migracyjny został przyjęty, również przez przedstawiciela państwa polskiego, tylko retorycznie Donald Tusk mówi, że nie będziemy tak naprawdę go realizować. Ale on na przykład mówi, że nie będziemy przyjmować dodatkowych imigrantów. Co to znaczy? Do czego to się odnosi? Czy to się odnosi do tego, że przyjęliśmy 2 miliony Ukraińców? Czy to się odnosi do czegoś, czego nie wiemy, że zgodziliśmy się na jakąś kwotę nielegalnych imigrantów i dlatego buduje się 49 ośrodków dzisiaj, które mają nielegalnych imigrantów przyjmować, bo przecież to się dzieje. W każdym dawnym województwie polskim to się dzieje, więc to jest niepokojące. Czy jak mówi, że nie będziemy przyjmować dodatkowych, czy to się odnosi do jakiejś kwoty, której nie znamy, na którą się zgodził. Mało tego, wczoraj przecież, czy przedwczoraj usłyszeliśmy w czasie debaty niemieckiej kampanijnej między Merzem a Scholzem, że Scholz, obecny kanclerz Niemiec, powiedział, że on uzgodnił wycofywanie nielegalnych imigrantów z Niemiec z każdym sąsiadującym z Niemcami przywódcą, premierem. Więc mamy prawo zapytać, co uzgodnił Scholz z Tuskiem, co Tusk ukrywa przed Polakami.
Trzymając się tego, co Donald Tusk mówił w Gdańsku w związku właśnie z pomocą uchodźcom wojennym z Ukrainy, Polska nie zamierza żadnych dodatkowych migrantów przyjmować, ale tutaj to zostawmy. Ja chcę jeszcze pana o wiek emerytalny zapytać, bo mówił też Karol Nawrocki wczoraj o tym, że on nie podpisze ustawy, która by podwyższała obowiązujący aktualnie w Polsce wiek emerytalny, ale chcę też zapytać o to, czy pan wie, albo co byście doradzali kandydatowi obywatelskiemu, którego wspieracie, w kwestii zrównania wieku emerytalnego mężczyzn i kobiet.
Uważam, że musi pozostać ten system, który jest, że 65 lat dla mężczyzn i 60 lat dla kobiet, również ze względu na, można powiedzieć, stan zdrowotny, tak, gdzie widać pewną różnicę między między tym, jak siły fizyczne też kobiet się w pracy wyczerpują szybciej, więc ten wiek powinien być dla kobiet niższy i powinno być to, co jest, a nie powinno się wokół tego kombinować, nie powinno się oszukiwać, tak jak poprzednio w czasie rządów Donalda Tuska było, że obiecywali i on, i ich kandydat na prezydenta Bronisław Komorowski wówczas, że na pewno tego nie zrobią, a jednak to zrobili. Więc mamy prawo jako Polacy nie ufać tej ekipie, temu środowisku politycznemu, jeśli mówią, że nie będą podwyższać wieku emerytalnego, bo już kiedyś tak mówili, a jednak to zrobili.
Czyli ta deklaracja dotyczy całości, rozumiem, zarówno zrównywania, jak i podwyższenia.
Tak.
Tak należy to rozumieć.
Tak, ani nie podwyższania wieku emerytalnego ani dla mężczyzn, ani dla kobiet.
Słuchał pan wczoraj premiera Tuska i premiera Donalda Tuska i ogłoszenia dotyczącego planu gospodarczego?
Tak, i nazwany ten plan gospodarczy został jakimś przełomem. Ja żadnego przełomu nie widzę, bo oczywiście to jest typowa kampanijna zagrywka, bo wiadomo, że coraz gorzej jest w polskiej gospodarce, są masowe zwolnienia, rośnie bezrobocie. Zostaliśmy potraktowani przez nawet naszego głównego sojusznika politycznego, gospodarczego, jakim są Stany Zjednoczone, jako państwo drugiej kategorii, jeśli chodzi o dostęp do chipów, rekordowo drogi prąd w Polsce i tak dalej, i tak dalej. To wszystko Polaków niepokoi. W związku z tym trzeba na 100 dni przed wyborami ogłaszać jakieś przełomy, ale ja tam przełomu nie widzę, bo nie było żadnych konkretów. Nawet koalicjanci mówią, ale jakie konkrety? No, 650 miliardów złotych, które mają iść na inwestycje w tym roku, jak ogłosił Donald Tusk, to jest 16,5% PKB.
Energetyczne, transportowe, technologiczne.
Zwracam uwagę na to, że w latach 10-22 również za ich rządów, ale zwłaszcza za naszych rządów, na inwestycje szło od 17 do 20,5% PKB. Czyli ten przełom to jest mniej PKB na inwestycje niż w poprzednich latach, więc jaki przełom? No i żadnych konkretów, tak? Nawet koalicjanci się na to uskarżają, jak czytam dzisiejszą prasę. Więc moim zdaniem czysto taka kampanijna zagrywka, która ma jakoś uspokoić Polaków w czasie kampanii prezydenckiej, że rząd ma jakieś wielkie plany. Nie widzę tych planów.
Nie przekonuje pana na przykład Roman Giertych, który napisał wczoraj: realizujemy testament Chrobrego i nie jest to żadna ironia, ale fakt, Polska znowu jest najsilniejszym państwem Europy Środkowej i wiodącym krajem, Polska znowu stała się wielka.
Polska siłą rzeczy powinna być <laughs> najsilniejszym krajem Europy Środkowej, bo jest największym krajem i ma największy potencjał gospodarczy, ludnościowy, terytorialny również, więc trudno, żeby było inaczej. Natomiast jeśli chodzi o dziedzictwo Bolesława Chrobrego, to ja się troszkę martwię tym, że nie ma żadnego poważnego, ambitnego planu obchodów tego tysiąclecia.
Tysiąclecia pierwszej koronacji.
Tysiąclecia pierwszej koronacji, 500-lecia hołdu pruskiego.
Mhm.
Jak ja w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego jeszcze pracowałem półtora roku temu, 2 lata temu, to mieliśmy takie plany poważnego programu grantowego dedykowanego różnym instytucjom kultury, które chciałyby jakieś rzeczy związane z tymi rocznicami wielkimi zrobić. Nie słyszę o tym, żeby teraz taki program grantowy był planowany, a szkoda. Ja uważam, że tą historię warto przypominać, bo ona miała istotne konsekwencje dla naszych dalszych dziejów. Zarówno koronacja 1000 lat temu, jak i hołd pruski 500 lat temu.
Zostawiając już te wątki, trzymając się trochę tego, co w pewnym sensie pan wywołał, bo chciałbym do zabytków przejść, tak tutaj na bardzo lokalny nasz grunt. Zejść najpierw chcę pana zapytać o Bazylikę Świętej Brygidy. Jak się panu podoba to, że cały czas są na niej panele fotowoltaiczne?
Ta decyzja była zakwestionowana przez poprzedniego konserwatora zabytków i obecnego konserwatora zabytków. I ja się z tym kwestionowaniem zgadzałem, kiedy byłem generalnym konserwatorem zabytków i zgadzam nadal. Uważam, że jednak z punktu widzenia no, takiej estetyki też sfer zabytkowych, owszem, z poziomu gruntu może tej fotowoltaiki nie widać, ale z jakichś punktów widokowych, gdzie obserwujemy całą na przykład gdańską Starówkę i Główne Miasto i Stare Miasto, to jednak to widać i to razi. I lepiej poczekać z takimi inwestycjami, bo być może one kiedyś będą uzasadnione, poczekać na czasy, bo to się już zaczyna pojawiać, kiedy pojawi się taka technika fotowoltaiczna, która będzie sprawiała wrażenie ceramicznej i ona po prostu estetycznie nie będzie się odróżniać od zwykłej czerwonej dachówki. A to dzisiaj nie wygląda najlepiej.
A próbował pan rozmawiać z proboszczem Bazyliki?
Jeszcze jak pracowałem jako generalny konserwator zabytków, to mieliśmy taką rozmowę i ze zrozumieniem ze strony księdza proboszcza Kowalskiego <clears throat> dotyczącym zastrzeżeń konserwatorskich się spotkałem.
Na pewno, przecież znacie się, tak.
Także nie wiem, dlaczego ta fotowoltaika tam jeszcze jest. W takim kształcie.
No właśnie, wszyscy sobie w pewnym sensie zadajemy to pytanie, dlaczego to tak długo trwa?
W takim kształcie, natomiast dobrze by było, bo ja trochę też rozumiem te potrzeby ekonomiczne i tak dalej poszczególnych parafii. Natomiast warto po prostu poczekać na lepszą technikę fotowoltaiczną, która nie będzie estetycznie razić, która po prostu nie będziemy widzieli, że ta fotowoltaika jest, bo będzie ceramiczna, czerwona, będzie sprawiała wrażenie ceglanej.
Niezależnie od ceramicznej, niezależnie od przyczyn ekonomicznych jakiegokolwiek podmiotu, no dobrze by było, rozumiem, żebyśmy szanowali jednak obowiązujące przepisy i regulacje, które jako społeczeństwo mamy.
Przepraszam, ceramicznej, tak. Tak powinno być. Tak powinno być.
Trzymając się zabytków, chcę pana jeszcze o Most Siennicki zapytać, to historia, która cały czas budzi emocje w Gdańsku, ale chcę tak pana właśnie jako byłego generalnego konserwatora taką trochę ideologię zapytać dotyczącą ochrony zabytków, bo pojawiają się takie dyskusje, że być może niekoniecznie tego typu obiekty powinny być bardzo chronione i powinny podlegać długim uzgodnieniom i tego typu procedurom.
Mhm.
Ja przywołam wypowiedź pana profesora Mikołaja Miśkiewicza z Wydziału Inżynierii Lądowej Środowiska Politechniki Gdańskiej. W środowisku mostowców od jakiegoś czasu trwa dyskusja odnośnie tego, czy mosty powinny być obiektami zabytkowymi, czy też przede wszystkim powinno się zwracać na ich funkcję. Most Siennicki był już wielokrotnie przebudowywany, można by zbudować tablice pamiątkowe pokazujące, jak ten obiekt wyglądał i budować w tym miejscu nowy, nowy most. To jest takie oczywiście rozważanie. Jak pan na to patrzy i czy rzeczywiście czasami nie wylewamy dziecka z kąpielą po prostu, chroniąc zabytki?
Myślę, że każdy obiekt trzeba oceniać indywidualnie. Ten most jest sprzed I wojny światowej i w zniszczonym przecież czasie II wojny światowej w Gdańsku to jest cenna rzecz, że przyczółki i przęsła o charakterze zabytkowym tak tego mostu akurat się zachowały i mają już grubo ponad 100 lat.
Ale cenniejsza niż komfort życia mieszkańców?
Więc z punktu widzenia, nie, oczywiście to trzeba próbować pogodzić, ale z punktu widzenia właśnie konserwatorów zabytków, miłośników zabytków i tak dalej, i tak dalej, zabytki techniki też są cenne. Ja właśnie jak byłem generalnym konserwatorem zabytków, to zauważyłem, że jest szczególne jakieś przewrażliwienie na zabytki techniki, żeby je jednak zachować, żeby tę strukturę zachować, żeby ich wygląd i estetykę często bardzo ciekawą zachować. Ale trzeba oczywiście szukać jakiegoś złotego środka, żeby i strukturę zabytkową zachować, ale też żeby to służyło technicznie do temu, czemu powinno służyć, czyli most powinien być mostem i powinien być drożny. Z tego co wiem, most Siennicki, tak, most Siennicki jest w ewidencji zabytków.
Bo to jest jego przede wszystkim funkcja, prawda?
Ewidencja zabytków to jest trochę niższa kategoria ochrony niż rejestr zabytków. W rejestrze mamy około 60 tysięcy obiektów w Polsce, a w ewidencji około 300 tysięcy i to jest raczej poziom ochrony na poziomie samorządowym, lokalnym, a nie na poziomie państwowym. No ale jest w tej ewidencji od 3 lat i w związku z tym no, nad tą strukturą naczółkową i przęsłową należy się zastanawiać, żeby jak najwięcej ochronić. Ale oczywiście też to powinno być drożne, bo wiemy, jak zamknięcie tego mostu utrudniło życie mieszkańcom Stogów, Przeróbki czy Górek Wschodnich.
Jak pan patrzy na całą tę sytuację? Ma pan swoją ocenę?
No, myślę, że miasto powinno było być lepiej przygotowane do alternatywy komunikacyjnej, kiedy zdecydowało o zamknięciu tego mostu na 2 lata, bo taki jest plan w celu jego wyremontowania i dopiero post factum zaczęto się zastanawiać nad udrożnieniem przez most wantowy czy przez tunel pod Wisłą i jakimiś nowymi rozwiązaniami komunikacyjnymi, a trzeba by to było zrobić po prostu przed zamknięciem.
Trudno się z tym chyba jednak nie zgodzić. Tak to ocenia i wielu ekspertów, i dziennikarzy, i też część mieszkańców. Tutaj się zatrzymamy, tutaj zakończymy. Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Gość Radia Gdańsk.